Eliza Michalik, Onet Opinie. Dzień dobry Państwu. Dziś Państwa i moim gościem jest mecenas Michał Wawrykiewicz z inicjatywy Wolne Sądy. Dzień dobry, panie mecenasie.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Panie mecenasie, jak musiałby od strony prawnej wyglądać całkowity lockdown, żeby był w pełni zgodny z prawem i żeby obywatele musieli go przestrzegać?
No, z taką niezgodnością ustrojową, konstytucyjną wszelkich obostrzeń, które są wprowadzane od roku, no, mamy do czynienia od samego początku, kiedy, kiedy się pojawił problem pandemii, bo pamiętamy, co się działo w marcu, kwietniu zeszłego roku, a mianowicie przemożna chęć rządzących przeprowadzenia na siłę wyborów prezydenckich w trakcie pandemii spowodowała, że nie został wprowadzony stan nadzwyczajny. Najbardziej odpowiadający tej sytuacji powinien to być stan klęski żywiołowej. Twórcy konstytucji przewidzieli, aby na czas taki właśnie nadzwyczajny, z jakim mamy teraz niewątpliwie do czynienia od roku, wprowadzić stan właśnie albo klęski żywiołowej, albo stan wyjątkowy. Wówczas wszelkie obostrzenia, które wprowadzane są w trakcie takiego stanu nadzwyczajnego, są zgodne z ustawą zasadniczą i mogą powiększać tę sferę władzy publicznej, a z kolei ograniczać nasze prawa i wolności obywatelskie. Natomiast nasza władza od samego początku, ponieważ chciała za wszelką cenę przeprowadzić wybory prezydenckie, a wiadomo, że ich nie można było przeprowadzić w trakcie stanu nadzwyczajnego, wszelkie obostrzenia wprowadzała no, bypassem przez rozporządzenia różnego rodzaju, czy to ministra zdrowia, czy Rady Ministrów. To wszystko są obostrzenia niezgodne z konstytucją.
No i, i dlatego, panie mecenasie, sądy uchylają nakładane przez policję mandaty, ale mówi się, że teraz przed świętami rząd wprowadzi zakaz poruszania się na przykład i już wiadomo, że dla wielu ludzi to będzie bardzo dolegliwy zakaz i prawdopodobnie będą chcieli go obejść.
Dlatego
I pytanie, czy rząd musi wprowadzić stan klęski żywiołowej, żeby ten zakaz miał moc prawną, czy tu będzie podobna sytuacja, że rząd na przykład wprowadzi zakaz, a ludzie będą mogli jeździć?
wszelkie te podstawowe wolności nasze obywatelskie mogą być ograniczane zgodnie z ustawą zasadniczą, czyli z konstytucją, wyłącznie w drodze ustawy. A zatem teoretycznie można by, nie wprowadzając jeszcze stanu nadzwyczajnego, w drodze ustawy ograniczyć pewne prawa i wolności, jak chociażby prawo poruszania, prawo zgromadzenia, czy prawo prowadzenia działalności gospodarczej, bo to są wszystko te wolności, które mogą być ograniczone wyłącznie w drodze ustawy i co więcej, ta ustawa musi jeszcze spełniać konstytucyjne przesłanki, ona musi być konieczna dla zabezpieczenia bezpieczeństwa państwa, zdrowia, jak również nie może naruszać istoty tych praw i wolności. Czyli to są te obostrzenia konstytucyjne, więc jeśli rząd zrobi to znów, tak jak to robi do tej pory, na mocy rozporządzenia Rady Ministrów, to znów będzie to restrykcja wprowadzona w sposób nielegalny i jeśli na tej podstawie będą nakładane mandaty, będą kierowane wnioski o kary administracyjne do sanepidu, no to sądy administracyjne będą te kary uchylać, a ewentualne mandaty również będą w drodze odwołania do sądu uchylane, no bo są wprowadzane niekonstytucyjnie. Tutaj trzeba pamiętać o tym, że jakkolwiek istnieje, mamy tego absolutną świadomość, że z punktu widzenia racjonalności walki z pandemią istnieje konieczność wprowadzenia obostrzeń, ale te obostrzenia powinny być wprowadzane zgodnie z prawem, bo to z kolei nam, obywatelom, gwarantuje no, przestrzeganie pewnych reguł, nawet w takiej sytuacji nadzwyczajnej. Tu najlepszym przykładem jest prowadzenie działalności gospodarczej, ponieważ te wszystkie restrykcje, które są wprowadzane, owszem, władza miałaby do nich prawo, gdyby zrobiła to w ramach stanu nadzwyczajnego, bo co wtedy się dzieje? Wówczas wszyscy przedsiębiorcy, restauratorzy, właściciele hoteli, którzy zamykają całkowicie swój biznes i nie mają jakichkolwiek przychodów, mają gwarancję od strony państwa otrzymania odszkodowań.
No właśnie, o to, chcia- o to chciałam zapytać, panie mecenasie, że rozumiem, że rząd broni się przed swoimi obywatelami, nie wprowadzając stanu nadzwyczajnego, tylko powołując się na przykład na ustawę o chorobach zakaźnych.
Pamiętamy, prawda?
Swoją drogą na marginesie moje pytanie, czy ta ustawa o chorobach zakaźnych tutaj działa rzeczywiście, no bo powiedzmy to ludziom, że to, co już pan zresztą powiedział, że jak się wprowadzi ten stan nadzwyczajny, no to rząd będzie płacił wtedy, tak? Ewentualne odszkodowania.
Czy w sytuacji, w której z uwagi na ograniczenia wprowadzane przez rząd przedsiębiorcy czy jakikolwiek inny obywatel ponosi szkody, Skarb Państwa musi za to zapłacić. To jest pewnego rodzaju umowa społeczna, którą zawarliśmy, tworząc konstytucję, tworząc podwaliny tego ustroju, ustroju tego państwa, no, że jesteśmy, żyjemy w pewnej wspólnocie. Jeśli spotkała nas taka klęska żywiołowa, katastrofa naturalna, z jaką mamy do czynienia, no to po to jest państwo jako umowa społeczna, żeby, żeby wesprzeć tych, którzy z kolei to państwo napędzają podatkami. No bo przecież pamiętajmy, że bez przedsiębiorców państwo nie przetrwa długo, bo przedsiębiorcy są głównym dostawcą podatku. Więc konstrukcja, konstrukcja konstytucyjna jest taka. W momencie, kiedy następuje katastrofa naturalna, taka jak, jaką jest pandemia, wprowadza się stan nadzwyczajny i wówczas automatycznie uruchamiany jest model wypłaty odszkodowań. Te odszkodowania są ograniczone oczywiście, bo to są wyłącznie straty rzeczywiste, a nie utracone korzyści. Czyli jeśli na przykład ktoś płaci czynsz, płaci pensję pracownikom, to za to Skarb Państwa jest zobowiązany mu zapłacić odszkodowanie, ale już nie zapłaci mu spodziewanych zysków, które przyniosłoby prowadzenie tego biznesu. Więc jest to fair układ pomiędzy państwem a obywatelem, pomiędzy państwem a przedsiębiorcą, że część przynajmniej tych, tych strat bierze na siebie, bierzemy na siebie my jako państwo, czyli Skarb Państwa, no a część bierze na siebie przedsiębiorca, no bo nie dostaje wówczas tych utraconych korzyści w formie odszkodowań. No ale jeśli nie ma tego stanu nadzwyczajnego, no to wówczas jest sytuacja no właśnie.
No właśnie.
zupełnie inna, dlatego że przedsiębiorcy wtedy muszą iść do sądów na drodze, na drodze cywilnej, normalnych pozwów i zresztą mamy już i zapowiedzi, i już mamy pierwsze fale pozwów zbiorowych, a to się będzie tylko i wyłącznie rozwijać. I wówczas te odszkodowania mogą objąć nie tylko rzeczywistą stratę, ale także właśnie utracone korzyści. I, i wówczas te, te kwoty, które Skarb Państwa będzie zobowiązany zapłacić, będą znacznie, znacznie większe. Więc rząd brnie w bardzo złym kierunku, tworząc jakieś pomostowe te tarcze przeróżne, które są, jak wiemy, rozdysponowywane w sposób nietransparentny i nie fair. Jeden przedsiębiorca, który jest związany z kimś, kto jest blisko władzy, dostanie kilkaset tysięcy tarczy na prowadzenie swojej działalności, a drugi nie dostanie nic. I tak wygląda redystrybucja tych środków w ramach tarcz. Natomiast gdybyśmy mieli ten system wynikający z, ze stanu nadzwyczajnego, system wypłaty odszkodowań, to jest ustawa z dwa tysiące drugiego roku o rekompensatach materialnych za straty związane z wprowadzeniem stanu nadzwyczajnego i z obostrzeniami, to wówczas każdy mógłby, przedsiębiorca, zwrócić się do wojewody i w ciągu trzech miesięcy otrzymywałby takie odszkodowanie i wszyscy na równi.
A jakie szanse, panie mecenasie, jakie szanse mają ci przedsiębiorcy, którzy pozywają i będą pozywać rząd już w tej chwili za poniesione straty, na przykład, no bo już mamy rok pandemii tak naprawdę, mimo że przez cały czas nie było tego stanu klęski żywiołowej, stanu wyjątkowego. Czy mogą coś wygrać?
Tutaj,
Czy rząd będzie płacił odszkodowania?
tutaj są dwie ciekawe kwestie, bo oczywiście podstawa cywilistyczna jest do takich odszkodowań, dlatego że artykuł czterysta siedemnasty Kodeksu Cywilnego mówi o tej odpowiedzialności Skarbu Państwa za działania bądź zaniechania władzy publicznej niezgodne z prawem. No a z takimi zaniechaniami mamy do czynienia, bo nie jest wprowadzany stan nadzwyczajny, i z działaniami mamy do czynienia, ponieważ nie jest uruchamiany system równej wypłaty odszkodowań dla wszystkich. Więc przedsiębiorcy mogą iść do sądu i skutecznie walczyć o odszkodowanie, zarówno w zakresie w zakresie rzeczywistej straty, jak i utraconych korzyści. Ale tutaj ciekawostka, nie wiem, czy Państwo pamiętacie, we wrześniu zeszłego roku premier Morawiecki złożył do Trybunału Konstytucyjnego, który wiemy, że obecnie funkcjonuje wyłącznie jako pewnego rodzaju fasadowy, um, fasadowy organ, a nie rzeczywisty organ konstytucyjny, i złożył tam taki wniosek o uznanie tegoż artykułu czterysta siedemnastego Kodeksu Cywilnego za niezgodny z konstytucją. Czyli um, chciałby, aby pani Julia Przyłębska i jej organ tak zwany konstytucyjny e, wydał takie orzeczenie, zgodnie z którym nastąpi blokada roszczeń przedsiębiorców e, i będą oni mieli utrudnione dochodzenie przed sądami takich, takich odszkodowań. Więc tak wygląda działalność władzy państwowej. Z jednej strony zabiera się to systemowe, systemowy program uzyskiwania odszkodowań, a z drugiej strony utrudnia się, bądź też chce się ewidentnie zablokować poprzez ten użycie no, podporządkowanego politycznie Trybunału Konstytucyjnego, chce się zablokować przedsiębiorcom rzeczywistą drogę sądową do uzyskania odszkodowań.
Mam pytanie dotyczące równości obywateli wobec prawa, bo to mnie frapuje od dawna, bo wiem, że konstytucja zapewnia równość wszystkich obywateli, rozumiem, że także podmiotów gospodarczych wobec prawa i równe traktowanie przez władze państwowe. Jak się do tej konstytucyjnej równości wobec prawa ma fakt, że jedne branże są zamykane, a inne nie? Że na przykład restauracje się zamyka, a kościołów się nie zamyka. Te kościoły mnie zwłaszcza interesują. One co prawda nie świadczą działalności gospodarczej, no ale zarabiają, bo przychody na tace nieopodatkowane są liczone w miliardach złotych. Byli eksperci, którzy robili takie wyliczenia. Patrzę okiem laika, ale nie wydaje mi się to uczciwe i ciekawa jestem, jak to wygląda od strony prawnej.
Oczywiście pani redaktor ma tutaj rację, że nierówne traktowanie podmiotów przy wprowadzaniu restrykcji jest wbrew polskiej konstytucji, jest ewidentnie naruszeniem tej konstytucji. Wszyscy mamy równe prawa i nie ma ani medycznego, ani prawnego uzasadnienia dla wprowadzania takiej nierówności restrykcji, że do kościołów ludzie mogą chodzić. Widzimy niestety przed kościołami tłum ludzi bez maseczek bardzo często i te restrykcje tutaj są w bardzo luźny sposób traktowane. Nie, nikt, nikt, ani policja, ani prokuratura, ani sanepid nie reaguje wystarczająco skutecznie, aby, aby powstrzymać łamanie prawa w tym, w tym wypadku. A z drugiej strony mamy zamknięte restauracje, mamy zamknięte siłownie i inne miejsca, gdzie również na tych samych zasadach mogliby się ludzie gromadzić, więc oczywiście jest to sprzeczne z polską konstytucją. Wszystkie wolności, po pierwsze, wszyscy jesteśmy wobec prawa równi, ale wszystkie wolności o których dzisiaj rozmawiamy, czyli i wolność gromadzenia się, i wolność przemieszczania się, i wolność gospodarcza, wolność wyrażania poglądów. Wszystkie wolności, tak jak na samym początku mówiłem, mogą być w jednakowy dla wszystkich sposób ograniczane, tylko za pomocą ustawy i tylko w taki sposób, aby ta ustawa nie przekraczała konstytucji. Czyli cel musi być zgodny z kryteriami konstytucyjnymi i nie można ograniczać istoty tych wolności, tylko na potrzeby państwa, na potrzeby walki z pandemią.
A dlaczego...
Więc absolutnie,
Mhm. Czemu pan uważa, panie mecenasie, przepraszam, bo tak się ciężko trochę rozmawia, bo państwo może nie wiedzą, że jest takie parosekundowe opóźnienie i, i stąd czasami takie rzeczy się zdarzają.
absolutnie te restrykcje.
Dlaczego pan uważa, że w świetle prawa można mówić, że wybory prezydenckie z dwa tysiące dwudziestego roku to było planowane, można uznać za planowanie przestępstwa?
Pani redaktor, proszę państwa, ewidentnie mieliśmy w marcu, kwietniu, maju dwa tysiące dwudziestego roku sytuację, w której, w której wybory prezydenckie nie powinny być przeprowadzone. Priorytetem państwa na tamtym etapie, jak zresztą przez cały ostatni rok, była walka z pandemią, było zabezpieczenie społeczeństwa i skupienie władzy państwowej na, na, na ochronie naszego życia i zdrowia. Jak widać, co się dzieje teraz, dzisiaj chyba jest rekordowa liczba i, i zakażeń, i zgonów. No, ta walka władzy państwowej z pandemią nie idzie najlepiej. Ale w dwa tysiące dwudziestym roku na wiosnę, zamiast skupić się na tym, władza przede wszystkim skupiła się na przeprowadzeniu wyborów prezydenckich, aby umiejscowić, ulokować na kolejną kadencję no, swojego podporządkowanego władzy politycznej namiestnika i, i, i taki był cel i udało się to zrobić. Co więcej, pamiętajmy, że wówczas kto zatwierdzał wyniki tych wyborów przeprowadzonych w sposób niekonstytucyjny? No Izba Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych w Sądzie Najwyższym, czyli swój własny sąd, wybrany przez tą władzę, wybrany przez ludzi e, w, w, sprzyjających tej władzy, którzy zostali ulokowani w nowej Krajowej Radzie Sądownictwa i to oni wybrali ten sąd. Więc cały proces wyborczy wówczas był podporządkowany temu, aby na siłę Andrzeja Dudę w Pałacu Namiestnikowskim osadzić. Było to dokonane z rażącym naruszeniem zasad konstytucyjnych, no przede wszystkim wbrew obowiązkowi wprowadzenia stanu nadzwyczajnego.
Panie mecenasie, a musimy kończyć, ja chcę jeszcze zapytać, czy to jest tak krótko już, czy to jest tego typu przestępstwo, za które ktoś mógłby pójść do więzienia, na przykład Jacek Sasin, który organizował te wybory, chociaż twierdzi, że nie organizował?
Mhm.
No ja myślę, że tutaj bardzo wiele osób będzie odpowiedzialnych w normalnych warunkach, bo pamiętajmy, żeby taka odpowiedzialność mogła zaistnieć, a wierzę, że taki czas nastąpi i to już relatywnie niedługo, musi istnieć niezależna, wolna prokuratura, no i sądy niezależne, które tę sprawę niezależnie, bezstronnie zbadają.
Ale teoretycznie byłoby to możliwe?
Absolutnie wydaje mi się, że przesłanki ku temu mogą istnieć. No bo zorganizowanie bez podstawy prawnej, co już zresztą sąd administracyjny stwierdził, bez podstawy prawnej zorganizowanie tych majowych, kopertowych wyborów, no ewidentnie jest działaniem naruszającym polskie prawo, być może także naruszającym prawo karne, no ale tym musi się już zająć niezależna prokuratura, która mam nadzieję, że w Polsce w niedługim czasie powstanie.
Dziękuję bardzo, panie mecenasie. Pan mecenas Michał Wawrykiewicz, Inicjatywa Wolne Sądy. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
I państwu także bardzo dziękuję, że byli państwo z nami i widzimy się w piątek w Onet Opinie.